Ostatni opening w pierwszym sezonie. Tydzień został do zakończenia tego pięknego sezonu. Ale nie da się ukryć, że ja już wbiłem e, nasz sześćdziesiąty stopieniek, więc em, można się cieszyć. Siemaneczko, z tej strony Pro Szczupak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I słuchajcie, e, dzisiaj mam kolejny opening, znaczy to już jest ostatni w tym e, pięknym, słuchajcie, sezonie, który trwał całkiem długo, bo... Nie, nie tak długo, pięćdziesiąt dni to nie tak długo. Następny oglądałem, jak każdy pewnie, Brawl Talka na temat nowego sezonu, że będzie trwał on ponad dwa miesiące, więc o wiele dłużej niż ten i bardzo dobrze, będzie nowy zadymiarz, ale teraz nie o tym, słuchajcie, mam tutaj taki opening, tam trzy big boxy, coś tam, coś tam, nie? Ym, a tutaj w sklepie jeszcze kupimy sobie z gwiezdnych tych te oto, te dwie skrzyneczki takie, wy je widzicie, ja też je widzę, ale o czym ja w ogóle gadam, słuchajcie, o czym? Możecie mi wyjaśnić? Znaczy, bo ja sam nie wiem, o czym ja gadam. Katastrofa ze mnie. Nie przedłużając tego pięknego odcinka, możemy przejść do openingu. Jak zwykle w tym pięknym dwudziestym chyba trzecim odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Dlatego zaczniemy sobie od tych skrzyneczek. Tam są jeszcze big boxy i handlarz Gale oczywiście. Jakie cudna rzecz, nie? O ku... Ej, ja nie mam żadnych gadżetów. Ej, ale to... Jak to się to tak zaczyna? Serio będzie postać? Nie wierzę w to. Wreszcie się doczekałem? A nie, a no tak. Mój ulubiony Star Power do Mortisa. Oczywiście, że musiał być Star Power. Bo czemu by nie? Zapomniałem totalnie o nich. A, myślałem, że tutaj też znów będzie coś przeuroczego, ale oczywiście nie. Kolejna to szósteczka. Pewnie będzie drugi Star Powerek. Oczywiście będzie, o, oczywiście. Po co ja w ogóle? Um, ulepszyłam go na Star Powera, ale mam moje ulubione Star Powery. Teraz będę grał, słuchajcie, Mortisem ile wlezie. I niedługo już może będzie komplikacja trickshotów, a my teraz lecimy z pięknym handlarzem Gale'em. Bardzo oczywiście chętnie będę nim grał, bo e, wreszcie się doczekałem. <laughs> Nie jestem śmieszny. No dobra, do jakiej postaci by dodać aż pięćset, słuchajcie, pięćset, bo nie mam zbyt wielkiego wyboru. No nie. E, na pewno zobaczymy, na jakim, na jakich postaciach jest wybór. E, na pewno nie na tych, jeszcze chyba na Gale'u jest i na panie Patolu, i na, o, na Ginie. Bardzo chętnie dam do Gina. No, może być do Gina. A teraz lecimy z pierwszym y, big boxikiem tutaj, który został. Aha, no super.
Fajne rzeczy. Bardzo fajne rzeczy, kurde. Jak to się musiało tak zacząć z tymi Star Powerami? Mam nadzieję, że będzie szóstka w tym megaboxie. Coś jest naprawdę... Piszcie w komentarzach, czy uważacie, że to jest normalne. Normalne, że kurde nic mi nigdy nie wylatuje. Aha, jeszcze dwójeczka dostałem. Fajnie. Fajnie! No po prostu jakaś katastrofa z tym jest. Katastrofa. Naprawdę. To jest jakieś przewalone. Kurde, co się dzieje w tej grze. <laughs> Ale dostałem Star Powerki. Może zagramy po tym jeszcze jedną gierkę Mortisem. Zagramy, oczywiście, bo czemu by nie. My możemy lecieć już na drugie konto, gdzie jest pięćdziesiąty piąty stopień. Tam też są dwa megaboxiki do otworzenia, dlatego myślę, że możemy już lecieć. Widzimy się za chwileczkę. Eee, e, wszystko dobrze, tylko zapomniałam, że tutaj mi brakuje tyle do następnego megaboxa. Słuchajcie, nie spodziewałam się, że kiedyś to zrobię, ale ja to strasznie wkurza. Nie. Nie! Ale jestem tępy! Nie wiedziałam, że to tak działa. Fuck! Kupiłem za trzydzieści gemów pięćdziesiąt żetonów. Myślałam, że to mi da te sześćset. Ale jestem głupi. O kuźwa. Trochę przypał. Tutaj mam tyle pucharków, a na tamtym miałem, słuchajcie, jak już zapewne zauważyliście. Yy, dokładnie. Ile? Yy, piętnaście tysięcy pięćset. Chyba. Nie, czy nie miałem? Nie miałem, już zapomniałem. Dobra, skończyliśmy aleję pucharów, bo tam nic nie było. Nie ulepszyła, nie ulepszałam Rosy, bo mogę ją na gadżet, a rozsądny człowiek by tak nie zrobił. Dlatego lecimy już sobie z naszą piękną alejką i mam nadzieję, że coś wydropi. O nie, do Rosy punkty. Dobra, z sześć. Także będzie nowa postać. Ja już pamiętacie, że mam trochę chyba wszystkie bardzo rzadkie, bo wtedy co w poprzednim odcinku wydropiłem tyle, nie? O, pip! O, pierwsza dobra postać na tym koncie! Lol, wreszcie mamy pika! Jej, ale pięknie. Dobra, musi być chociaż coś fajnego na... Ym, tak jakby zakończenie sezonu, nie? Kurde, blaszka. Dostałem do piperki. Jej, ale super. Muszę dać do piperki to sto. A teraz proszę jeszcze o jedną szóstkę. Dziękuję bardzo, że usłuchałaś mnie, ty gro. Ty jedna. No dobrze, także lecimy tutaj, też mam trzy K. trzy K żetonków. Hmm, może jeszcze potem kupię te skiny, nie? Co o tym myślicie? Kupić skiny, czy nie kupować skinów? No to się pozastanawiajcie, a my widzimy się za parę godzin.
Zdecydowaliście się? Nie? To dobrze, bo ja kupię. <laughs> Ale jestem potworem. Aha, okej. Dobra, nie wnikam. E, czy będzie coś? Nic nie będzie. No dobrze, pewnie przez to, że wydropiła mi piperka, to nic nie będzie. E, ta gra mnie strasznie bardzo karze, nie? Ale kupujemy sobie taką tarę, bo ja mam tarę, nie? Jakby, jakby ktoś nie wiedział, to ja mam tarę. Dlatego kupujemy, kupujemy też takiego kolta. O nie, o nie! Nie! Ucieczka! No dobra. Zeszło mi do zeru żetonów. Także trochę przypał. Ale mi pasuje. Widzimy się może zaraz na e, naszym Mortisku. Ta, może porobimy. Czy coś takiego, nie? Zagramy nim jakieś fajne meczyki. I będzie ogólnie fajna gra. Albo najpierw zagramy sobie raz y, piperką. Może jeszcze jej nie będziemy ulepszać. Mmm, co by na to? Zagramy sobie nią zadymę. Tak. To myślę, że to jest bardzo genialny pomysł. Dlatego polecimy sobie. I postaramy się coś y, ugrać. Najlepiej wygrać. Chłop bez niku w teamie, nie? Pyk. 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 Strzelam, trafiam. Ty, mam ogarniających w teamie. Oni strzelą. Ja, ja wiedziałem. Gracz. <clears throat> To dosyć dziwne. Kurde mać. Oszczędzanie baterii. Ale trickshota zrobiłem. Ty widzieliście to? Ale jestem super. Nie użyłem nawet superki. Ale ja ogarniam w tą grę. Myślę, że Mortisem będzie jeszcze lepiej. Super! Dobra, widzimy się za chwilę. Mortis już będzie na was czekał, także trzymajcie się. <clears throat> No dobra, ja też będę na was czekał. Siema! Mam nadzieję, że opening wam się podobał, bo takie star powerki i w ogóle piperka, no to może być. Chociaż teraz już nic nigdy nie ulepszę na star powera, póki nie dropnę jakiejś postaci. Ale całe szczęście, że zdobyłem mój ulubiony star power. Zwinięty wąż! Tak, jest bardzo zwinięty, bo go nie widać. Siemaneczko! I, znaczy, siemaneczko mówi się na wstępie, ale to do zobaczenia. Dobra, e, wszystko włączone, ogarnięte i w ogóle dlatego lecimy już za dymą i naszym zwiniętym wężem. Tak zawsze marzyłem, żeby mieć tą superkę w prawdziwym życiu. O nie, tam jest kolejny Mortis. Jakie to złe. Nie róbcie mi tego.
Aha. Pomyśleliśmy o tym samym, tym Mortisem w tej samej chwili. Co się dzieje? Co ten Brock zrobił? Czekajcie, bo ja wam zasłaniam, kto kogo zabija, nie? Pewnie tak. Mam strzelty. O, Didi strzelił. Oczywiście musiał strzelić. Bo czemu by nie? Dobra, muszę strzelić. Nie, nie, nie muszę strzelić. Aha, no dobra, to zaliczyłem asystę. Piękny mecz, wbijanie Mortisem. Wbijanie Mortisem brzydkich rzeczy. Lecimy dalej. Bo czemu by nie? Zagramy jeszcze parę rozgryweczek uroczych. I słuchajcie, następny odcinek z Brawl Stars to będzie taki coś, że wam pokażę pięknego Colta. Bo miałem taką rozgrywkę, tak się składa, bardzo niedawno, chyba nawet dzisiaj. Kiedy to nagrywam, nie? Że, że zagrałem Coltem taką rozgrywkę, że totalnie wszystko trafiałem i to było takie piękne, że mnie goście z teamu by chwalili, jakbym, jakbyśmy się znali. No dobra. Dobra. Spajku, zostaw mnie w spokoju. Gnojku mały. Naprawdę, pokażę wam, to będzie bardzo krótki odcinek, oglądanie na powtórce tego, nie? Ale słuchajcie, to będzie takie piękne. No dobra, lecisz, lec, lecą wszyscy. Face grzechu musiał strzelić. Face grzechu niech żyje. O kurde. Zwariowałeś? Zwariowałeś? Chłop co robi w ogóle? O właśnie, jak ten Colt właśnie wszystkich zmiótł superką. Ten Spike też wszystkich zmiótł superką. Ale dobra, nie wnikam. E, będzie pięknie, jeśli zaraz ten... No nie! Chciałam strzelić takiego pięknego, ale mi się coś zaciął, kurde, telefon. Fajnie. Ogólnie to ja stoję na bramce. Haha, ale, ale was wszystkich ojechałem. Ale ja skamuję wszystkich na hajs. Jej, ale to było piękne. Wygraliśmy. <laughs> Ja, to było takie piękne, jak ich oskamowałem. Dobra, dzieci, nie bić się. Ja tutaj wjeżdżam, no wiedziałam, że nie mam piętnaście tysięcy pięćset. Sad morda. No dobra, nie wnikam. E, możemy lecieć z kolejną. Teraz skamujemy tego Emza, Mortisa i jakąś szelkę śmieszną.
Fajnie, fajnie, fajnie. Kurde, blaszka. No dobra, nie wnikam. Ej, jeszcze napiszcie w komentarzu, jak mam zatytułować ten następny odcinek z Colta, bo wy na pewno nie możecie się totalnie doczekać, jak będzie wyglądał ten filmik. A ja wam tylko powiem, że to będzie taki Mortis is the God, czy po polsku jakoś dobra strzeliłem. Ta, zatytułować tak jak jacyś inni trickszy też, że Mortis is the God, czy coś, znaczy nie Mortis, tylko Colt, co ja gadam. No czemu nie? Ta fajnie, mam Pennywise'a w teamie. To jak coś piszcie i... Hmm. O kurde. <laughs> Co ja zrobiłem? Czemu ja się śmieję? To jest totalna porażka, co właśnie zrobiłem. Nie, kurde, nie strzelaj. No i pod tym odcinkiem, jeśli... Mam nadzieję, że zostawicie piętnaście łapek, czy coś takiego. No dobra. Czy coś takiego. Mam nadzieję, że powoli będę zwiększał tą liczbę, nie? Bo w końcu już wleciało sto siedemdziesiąt subów na kanał. A to całkiem porządna liczba. Ja tylko nie mam żadnych płatnych, jestem takim dzieciakiem, który nagrywa, kurde, z, ze zwykłego hobby, nie? I co nagrywam po prostu jakieś jubilaty kropka exe. Nie ma prawa się ze mnie nabijać. Muszę zachować poker face'a. No dobra. Ale w B S A całkiem się dobrze gra. No dobra. Porobiłem Mortisa, to znaczy, że jest, face grzechu jest lepszy od jakiegoś Leona, który gra Mortisem. Fajnie. O, dawaj Colt, czemu nie dobiłeś ich? Fuck that shit, d, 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 d. No dobra, będzie dogryweczka najprawdopodobniej. No nie, nie mogę być przy tym. Jestem smutny. No dobra, e, będzie dogryweczka, już lecę do moich e, fajnych teammateów, którzy nie wiem, czy są fajni. O kurde, blaszka. Ty, Mortis. Jak mnie oskamił. Nie, dobra, musisz na razie sobie poradzić, Colt. Colt, radź se. Colt, kurde, nie. Nie! Pokczampiki i smutne minki proszę dla Colta, który nie przeżyje po dzisiejszej akcji.
Tym smutnym bardzo akcentem kończymy nasz piękny, znaczy mój piękny, znaczy nie, was wszystkich albo mój, mój piękny filmik. A wy, jeśli uważacie tak samo, to możecie zostawić łapkę w górę. Tym pięknym, smutnym akcentem kończymy filmik. Już to mówiłem, ale nie wnikajcie. Trzymajcie się, do zobaczenia, zostawcie suba, jeśli chcecie. I siemanko do następnych Fortnite montażów, czy coś takiego, gdzie nawet mnie nie ma, więc nieważne. Do następnego odcinka z Colt is the God, czy napisać po polsku. Nie, tak nie mogę pisać. Do widzenia, trzymajcie się, elo!